Tym odcinku chciałbym porozmawiać o wyczynie Karoliny, Karoliny Szczepaniak. Co prawda wyczyn się nie udał, ale nie o to w tym wszystkim chodzi, bo jak sobie pomyślicie, że kobieta płynęła przez Bałtyk, Bałtyk wpław do Szwecji. No właśnie, Bałtyk wpadł do Szwecji, ale w pewnym momencie, bo livestream był, livestream był na YouTubie od samego początku do samego końca, w pewnym momencie myślałem, że wiecie, jak to jest w ultra, na przykład w triathlonie, tam po dziesięciokrotnym Ironmanie, czy na marota, na długodystansowym bieganiu, czy tam tydzień biegną. Myślałem, że to wygląda w ten sposób, że po prostu sobie mogą iść na drzemkę, nie? Czyli łódka się zatrzymuje, nie wiem, do kotwicy nie rzucą, bo daleko do brzegu, do tego, do wody, ale że łódka się zatrzymuje, tam pakują ją, ona sobie tam śpi, nie? I później skakuje do wody i płynie dalej, a się okazuje, że nie, że nie miałem racji, bo to jest wyczyn, który polega na niewychodzeniu z wody. Na niedotykaniu łodzi, przepraszam. Na niedotykaniu łodzi. Czyli takie jest, jak łódka płynie, to wokół łódki płyną takie boje i ona płynie za tymi bojami i cała żywność, żywność, jedzenie, wszystko jest rzucona, rzucane do niej, rzucane do niej bidonami i ona te bidony łapie. Czasami pani się tam, jak rzuca te bidony, się nie uda, musi cztery razy rzucać, co jest pewnie irytujące, bo musisz się na wodzie unosić na środku oceanu, Morza, Morza Bałtyckiego, które nie jest też ciepłe. No i kurde, zabrakło nam chyba trzydziestu kilometrów i dziesięć godzin, gdzieś tak około, i Karolina nie dała, nie dała po prostu, nie dała po prostu rady ze zmęczenia. Zbiórka była charytatywna, jak patrzyłem jeszcze wczoraj, to było tak w granicach sześćdziesięciu tysięcy zebranych, więc wyczyn, wyczyn jak najbardziej, jak najbardziej zasługiwany. Cała ta akcja, cała ta akcja tego, że ktoś w ogóle chce przepłynąć Bałtyk, jak wiecie, nie jest nowa, bo bodajże Bartłomiej Kuberski e, próbował już trzy razy przepłynąć Bałtyk i zawsze miał jakieś problemy z pogodą. Nie to, że kondycyjnie by nie dał, e, nie to, że kondycyjnie by nadał, tylko po prostu pogoda, pogoda wysiadała, jakby, że tak powiem. Ja zrobiłem taki z ciekawości research i faktycznie się okazało, że takie warunki, jeżeli to można nazwać warunkami do przepłynięcia Bałtyku, są tylko i wyłącznie, można spotkać takie okna pogodowe tylko i wyłącznie w sierpniu, więc dlatego teraz się odbył ten cały wyścig, to nie wyścig, ten całe wyzwanie sportowe, że w sierpniu oni płynęli, że w sierpniu i Bartłomiej Kuberski też o tym mówił, że tylko i wyłącznie można tego dokonać w sierpniu. I brakło, można powiedzieć, że niewiele, Kuberskiemu brakło, brakło więcej, brakowało, bo on tam czasami w połowie wysiadał.
A, ale się okazało, że pogoda na Bałtyku jest mniej przewidywalna niż pogoda, mm, niż pogoda mniej przewidywalna niż pogoda, która można być na przykład zdarzyć się w Himalajach, że ci, co się wspominają w Himalajach, mogą mieć dużo większe szanse na zdobycie dobrego okna pogodowego niż robienie tego na naszym polskim czy tam szwedzkim Morzu Bałtyckim, które jak jest, jak jest dość, dość kapryśnie. Ale sam tak wyczyn, sam tak wyczyn, pomyślcie sobie, że jak ktoś tam biega tam dziesięciokrotny Ironmana, no to tempo nie jest jakieś zabójczo wielkie, chodzi tylko o wytrzymałość, tam i mogą iść spać i odpocząć i jechać dalej. Tak, wymyślcie sobie, pomyślcie sobie to, że to jest tam siedemdziesiąt godzin, siedemdziesiąt godzin spędziła, cześć, siedemdziesiąt godzin spędziła w wodzie bez snu. Samo to, że to jest bez snu, mnie po prostu, to mnie, no nie wiem, no to mnie strasznie ciekawi, bo wiem, jak mój organizm się zachowywał na przykład, zachowywał na przykład i ja to nazywam nie pójściem spać, tylko traceniem przytomności, czyli jak na przykład jedną noc, drugą, trzecią nie przyśpię dobrze, to później tak zwane tracę przytomność, nie? Czyli przychodzę, nie wiem, tam z pracy, z czegoś i pokładę się do łóżka, no, mogę sobie nawet nastawiać nie wiadomo ile budzików na pół godziny i tak odzyskuję tą przytomność po czterech godzinach, nie? Jakby w sensie, yy, więc to jest dla mnie, to jest dla mnie niesam-, to jest dla mnie jakby niesamowity wyczyn, nie spać tyle czasu i w wodzie być tyle czasu. Przecież to człowiek musi nastawić, ma te, ma te jakby, jak to się mówi, wazelinę czy tam jakieś inne kremy na sobie, a, ale i tak zanurzony w tej wodzie, czy tam piankę, ale to i tak zanurzony w tej wodzie pozostaje przez siedemdziesiąt godzin. I to moim zdaniem samo robi, robi robotę i jest rewe-, rewelacyjnie, rewelacyjnie wielkie. Osobiście największy jaki maraton robiłem to jest dziesięciogodzinny w kolarstwie górskim i tam już miałem dość, nie? Już jest taki efekt, że już masz w pewnym momencie bardzo, bardzo dość i w pewnym momencie już, nie wiem, tam nawet nie na końcu. Jak przyszedł mi kryzys, to szukałem, kurwa, stacji pociągowej, nie? Żeby wrócić, żeby wrócić na linię mety i do auta, bo to akurat gdzieś tam, akurat kryzys mnie złapał w najdalszym punkcie, gdzie mogłem się znaleźć, nie? I szukanie tego pociągu, po prostu jechałem z komórką w ręku i szukałem, kurde, pociągu, gdzie jest blisko, ale się okazało, że nie ma żadnej stacji kolejowej blisko, czy tam autobusowej, gdzie mogłem zajechać i się okazało, że później jeszcze chwilę, chwilę, gdzieś tam jakąś e, Jakiś gulasz zjadłem, trochę mi się poprawiło i później już faktycznie dotarłem do tej mety, ale znaczy to był taki wyścig w miarę dwustukilometrowy, a, ale nie wyobrażam sobie, nie wyobrażam sobie takiej rzeczy zrobić, żeby nie spać przez, przez siedemdziesiąt godzin i te siedemdziesiąt godzin spędzić po prostu zanurzonym, zanurzonym w wodzie. Już nie mówię tam o wysiłku fizycznym, jakim jest walczenie z flagami, machanie rękami i próbowaniem się utrzymać. To jest trudne. I Bartłomiej Kuberski też o tym mówi, bo zresztą go specjalnie przez to jego wywiad z nim słuchałem. I też bardzo rzeczy mówi, że to pozwala jakby, że to, że on pływa, pływa jest, cały, jest samym poddany samym sobie tak, tak długo czasu, ale w sumie mówi taki fajny przykład też przydał, że jeżeli jedziecie na Bałtyk, wejdziecie do Bałtyku, tak załóżmy po kolana w wodzie, to się okazuje, że ta woda, ta woda jest bardzo zimna, ta woda jest bardzo zimna i macie takie myśli, jak, jak te ludzie mogą się tam kąpać, skoro woda jest tak zimna. Ale po chwili kąpania nagle się okazuje, że ta woda jest normalnej temperatury, już wam nie jest tak zimna i można do tego jakoś tak, jakoś tak przystosować, więc odpowiedź jest bardzo dobra, czy możesz? Mówi, tak mogę, nie? Tam też Rafał Mazur z nim współpracował z Bartłomiejem Kuberskim i tam była też kwestia, że czekali na te warunki pogodowe i tak dalej, i tak dalej. I tam to jest też bardzo dobre, bardzo dobre jakby życiowe doświadczenie, bym powiedział, bo i tam też rozmawiali o tym, że warunki nie są odpowiednie i że się tam wkurzali i tak dalej. A Rafał Mazur zapytał Bartka, czy byś chciał, żeby to się wszystko zmarnowało? Czy, czy wolisz nie spróbować i mieć wyrzuty sumienia później, czy wolisz spróbować, ale żeby się nie udało? No i odpowiedź była prosta. Próbujemy, ale wiemy, że nam się nie uda, bo warunki pogodowe. Więc to... I wtedy skoczyli do wody i zaczęli płynąć. Ale nawet na ci, co mieli tam tę meteorostację i to badali tą pogodę na tym morzu, się okazało to, że nawet te parametry suche, dane, które mieli na komputerach, nie wskazywało na to, jak naprawdę było w rzeczywistości na tym morzu, czyli jakie były wysokie fale i że tak naprawdę był sztorm, a nie spokojne morze. I problem jest na Bałtyku właśnie trafić takie spokojne morze, żeby ten pływak mógł to zrobić, bo to nie jest fizycznie niemożliwością. Adrian Kostera e, zrobił triathlon trzysta sześćdziesiąt pięć dni, czyli przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni albo biegał, albo jeździł na rowerze, albo pływał e, codziennie non stop, nie? Więc to też jest, e, to też jest dalej jakby kolejne wyzwanie, gdzie tak naprawdę gdzie ludzkie, gdzie ludzkie umiejętności, gdzie ludzka jest, gdzie jest ludzka tak naprawdę wytrzymałość, nie?
A to jest też bardzo dobre pytanie, bo tak naprawdę tylko warunki atmosferyczne, jakieś tam zagrożenie życia tak naprawdę mogą, e, mogą przez to jakby powstrzymać taką, taki, taki, taki obraz sprawy, że ktoś tam nie dopłynie do drugiego brzegu, czy nie dojdzie, e, że tak powiem, tam gdzie by chciał, tam gdzie by chciał dojść, bo nawet dla nas amatorów jest wyzwań, jest po prostu w dzisiejszych czasach jest ogrom, jest maraton tysiąc osiem przez całą Polskę, jest jakiś tam przez Wisłę, wzdłuż Wisły, Bal-, wzdłuż Wisły, tych ultramaratonów bym powiedział jest więcej niż normalnych wyścigów i jest pełno chętnych na nich, a więc bym powiedział to, że bardziej, im bardziej patrząc na te ultramaratony, czy to kiedyś patrzyłem na przykład takie amatorskie, tam tak naprawdę większość to była pięćdziesiąt-sześćdziesięciolatków, które tak naprawdę jeżdżenie na czas nie interesuje, ale takie ultra by sobie spokojnie zrobili, nie? I to, i to jest też fajne, to jest też właśnie fajne w tych zawodach ultra. Czasami może być problemy z tą logistyką, z logistyką właśnie, bo musimy mieć tam łódkę, jakby nie jesteśmy ci, co lubią być tacy niezależni bardzo, to też jest jakby przeszkoda, bo trzeba mieć ten support. Trzeba mieć ten support. O, policja mnie znowu mijała. Trzeba mieć, trzeba mieć ten cały support z sobą, żeby no, trzeba mieć ten support z sobą, żeby to wszystko, jak to się mówi, że trzeba mieć ten support z sobą, żeby to wszystko organizować, żeby miał ktoś nam jedzenie podać, żeby ktoś mógł nam, a, co ja powiedziałem? Ta policja mnie kurde dzisiaj peszy, normalnie non stop tutaj jeżdżą. A, a ja mam kamerę w ogóle i siebie oglądam w niej i gadam. Ten cały, ten cały support tych innych ludzi, których też jakby musimy mieć to w głowie, że nie możemy ich zawieść, więc to jest też bardzo interesujące. Też bardzo interesujące jakby mentalnie, nie? Peter Sagan o tym mówił w swojej książce, że dlatego nie ma tego całego pomocników, tych wszystkich nie bierze ze sobą, bo, bo to by było, że kogoś by zawiódł, a on nie chce kogoś zawodzić, chce być niezależny. I to też jest, to też jest ta cała, że tak powiem, ciekawość, ten cały team, który musicie wspierać. O tym też Kuberski mówił w wywiadzie, że tak naprawdę ten, ten team ma bardziej dość niż, sam o, niż on sam, nie? I no, to to już zależy. No ja wiem, tak w tych długich dystansach, w tych długich dystansach, tak jak mówię, dziesięć godzin czy tam dwieście kilometrów to zajmowało, to jeszcze było na tyle spoko, to jeszcze było na tyle spoko, że tam były w miarę często bufety, ale jak już w sześciogodzinnym wyścigu, w sześciogodzinnym wyścigu stosowałem, to nie chciałem marnować czasu na to, żeby tankować bidony. No to po prostu bidony zapasowe, bidony zapasowe w siatkę. Na siatkę pisałem swój numer startowy, żeby nie było, że ktoś wyrzucił.
walnąłem bidony w krzaki i, i targałem, nie? <laughs> I później tylko wymieniałem te bidony, podjeżdżałem, bo nie chciałem tracić miejsca na bufet. Podjeżdżałem, wymieniałem te bidony, pilnowałem sam czasu, a gdzie tam byli tacy właśnie pełne ekipy profesjonalne z masażystami, kurde, z namiotami, a ja sam tam startowałem i też w miarę po, fajnie poszło, bo zająłem chyba trzydzieste czwarte miejsce. Ostatni wyścig, ostatni to był mój ostatni wyścig przed koroną, w którym miałem nadzieję na to, że mówię, o, dwa tysiące dziewiętnaście, rozruszałem się fajnie, jest fajnie i rozruszałem się fajnie, dwa tysiące dwudziesty wracamy z pełną dzidą i się okazało, że ta dzida została szybko, szybko zgaszona. I o tym też mówi Kuberski, mówi o tym właśnie, że tak naprawdę patrząc na jego wyniki, to tak z osiemdziesiąt procent, osiemdziesiąt procent wyników mu nie wyszło. Weszło tylko tam dwadzieścia procent, z którego jest, z którego jest usatysfakcjonowany i też jakby zniża tą całą skalę. Mówi, że na przykład wygranie złoto olimpijskie, bo jak sobie zobaczymy na przykład złoto, złoto olimpijskie, czy tam przygotowywanie się do olimpiady, to są tak naprawdę cztery lata startów. cztery lata ktoś musi się przygotowywać do następnej olimpiady i to pokazuje, jaki sport jest długodystansowy. I jak sport jest taki długodystansowy, jakoś nie potrafimy tego zrozumieć w codziennym życiu, bo chcemy już szybko widzieć kolejny film akcji, już szybko, już ten, kurde, już scrollowanie, paf, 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 cały dzień stracony. A tak naprawdę sport uczy to, sport uczy to właśnie, że trzeba ciężko trenować przez wiele lat, żeby chociaż do olimpiady się dostać, czy tam jak jedną olimpiadę będziesz nie, to na ko-, na kolejną szansę, o ile dostaniesz, są za cztery lata i też musisz na nich trenować, więc to jest, ten cały proces jest ultra, ten cały proces jest ultra ciekawy ultramaratonów, a no w ultra, no tak naprawdę tylko jakiś wyczyn bierze to, że się zapiszesz na kartach, na kartach historii, bo przed znajomymi się lepiej w sumie pochwalić, jaki dystans zrobiłeś, tam trzysta, czterysta kilometrów za jednym razem, za jednym podejściem. Jak się okazuje, ludzki organizm, ludzki organizm nie ma, nie ma, że tak bym powiedział, limitów. Dobra, to mi się zdaje, że wyczerpałem po prostu temat Karoliny. Eee, to jest była polska w ogóle, była polska olimpijka, jakby nie było, dwukrotna bodajże. I jestem ciekaw, czy, jestem ciekaw, czy podejdzie do kolejnej próby bicia, e, bicia rekordu, zrobienia tego rekordu, bo jeszcze nikt tego nie zrobił. To nie jest to, że bicie rekordu tego w ogóle, żeby, żeby taki wyczyn zrobić. Mm, no i też jak, jak najbardziej akcja charytatywna, akcja charytatywna jaka to jest i pewnie kolejna będzie znowu motor jedzie, muszę chyba wyłączyć live'a, bo zgarnie.
No, policjant. Kurde, krążą dzisiaj, krążą dzisiaj w kółko tam i z powrotem, nie? Więc e, dobra, kończę tego live'a, kończę tego live'a, także dzięki, dzięki za obejrzenie, e, dzięki za obejrzenie i co ja wam mogę powiedzieć? Do następnego, do następnego, do jutra, do siódmej, oko w okolicach siódmej rano się widzimy, także w międzyczasie się pewnie jakiś, jakiś temat urodzi w mojej głowie, żeby z wami po prostu na ten temat porozmawiać. Jeszcze nie odkryłem to, jak live chat później odczytywać, bo teraz to widzę, ale wczoraj, dzisiejszy rano na przykład live chat nie mogłem odczytać, później go z powrotem ani mi się nie pojawiał, ani nic. Także jeszcze raz dzięki i papa, pa, na razie.